Chcesz, żeby Polska odzyskała niepodległość? Zapraszam na spotkanie w Krakowie. Widzimy się już w piątek, 20 lutego o godzinie 18. DH Jubilat, Aleja Krasińskiego 1. Zapraszam, Bartosz Kopczyński.
Szanowni Państwo, gorąco zachęcam do regularnego czytania Tygodnika DoRzeczy i portalu dorzeczy.pl, bo warto, naprawdę warto wiedzieć więcej i dzięki temu być do rzeczy. Zapraszam. subskrypcja.dorzeczy.pl.
Zapraszamy na konferencję Polish Hungarian American Leadership Summit, która odbędzie się od 15 do 17 marca 2026 roku w Krakowie.
Prezes Jarosław Kaczyński wyszedł ze szpitala, wszyscy mu życzą zdrowia, my też się dołączamy na pewno do tego, żeby był jak najbardziej zdrowy i w najlepszej kondycji. No ale ma to również swoje skutki polityczne i tym się <laughs> zajmiemy. No, prezes wyszedł ze szpitala i zapowiedział, że jakakolwiek próba tam, nie wiem, awanturowania się publicznego i tak dalej zostanie surowo ukarana i nawet będzie zawieszał.
Będzie zawieszał.
Najstarsi stażem, wiekiem, doświadczeniem i mądrością działacze <laughs> muszą się liczyć z tym, że spotka ich los i zostaną właśnie zawieszeni, wyrzuceni i tak dalej.
Jak będą wynosić spory wewnątrz, znaczy jak będą się, no powiedzmy, nie pamiętam jak sformułował, ale jak będą się żreć publicznie.
No. Ale przecież nie ma sporów. A przecież nie ma sporów.
I jedynym, nie, wszelkim mechanizmem obowiązującym w PiS, mechanizmem rozstrzygania wszelkich sporów jest przychodzenie z nimi do prezesa i prezes wysłucha jednych, wysłucha drugich i orzeknie, prawda?
I podejmie jedyną słuszną decyzję.
I podejmie jedynie słuszną decyzję, której się słucha. I dotąd ten mechanizm działał. A tutaj zdaje się, że nawet zanim prezes trafił do szpitala, to jednak autorytet prezesa troszeczkę skruszał, bo myszy mu zaczęły harcować. No tam bezpośrednią przyczyną tego oświadczenia była chyba kłótnia pana Terleckiego z Kaletą, tak, że oni się tam pocięli.
Terleckiego, tak, z panem Kaletą, tak. Że coś tam pan Terlecki miał coś odpowiadać, pan Kaleta powiedział, żeby on nie odpowiadał na jakieś tam pytanie, krótko mówiąc, już nie wchodząc w szczegóły, no tego, że... A, i na co później pan Terlecki powiedział, że to gówniarzeria chyba, tak? Tak jakoś to było.
Takie coś. No to pan Terlecki rzeczywiście no, nie może być traktowany jako młoda kadra PiSu, powiedzmy <laughs> tak, że sam się spozycjonował, zresztą siłą rzeczy jest spozycjonowany tam w tej grupie takich gerontów partyjnych. Ale no tak się zastanawiam, jakie mogą być skutki tego zakazu. No, dziennikarze będą mieli gorzej, to znaczy zamiast cytować ze smakiem, zwłaszcza ci dziennikarze antypisowscy, zamiast cytować ze smakiem, co pisowcy publicznie powiedzieli, będą cytować, że pragnący zachować anonimowość poseł PiSu nam powiedział to i tamto. Przy okazji będą mieli potem haki na tych posłów, że mogą powiedzieć w razie czego naczelnikowi, od kogo to słyszeli.
Ale to nic nie może zmienić, to nic dać nie może, no bo to jest jak, nie wiem, przepraszam, że użyję tego określenia, takiego porównania medycznego, <laughs> ale jak się rana jątrzy, to samo jej zaklejenie plastrem nic nie daje. No trzeba ją wyleczyć, wyczyścić i dopiero wtedy zakładać opatrunki, a nie po prostu pudrować i udawać, że się nic nie dzieje.
No dokładnie, znaczy tu jest tak naprawdę, znowu wracamy do naszego nieśmiertelnego postulatu <laughs> sprzed już tam nie wiem ilu miesięcy, powtarzanego co jakiś czas, że no po prostu dopóki PiS nie stanie, użyję takiego określenia, nie stanie w prawdzie i nie zmierzy się no, z własnymi rządami i ich nie rozliczy, dopóty jego wiarygodność niestety no, nie będzie duża.
Nie.
No. I w tej chwili mamy trochę taką sytuację.
Nie ma...
Są te dwie grupy z tego, co można wyczytać i z tego, co wydaje mi się, że jest akurat słuszne. Jedna grupa to jest ta grupa w cudzysłowie tak zwanych maślarzy, czyli to jest tam, nie wiem, Patryk Jaki, to jest Przemysław Czarnek, Tobiasz Bocheński, Jacek Sasin.
Mhm. To jest dość szeroka grupa. To idzie w poprzek dotychczasowych podziałów frakcyjnych w PiSie, zauważmy, bo tutaj są i ziobryści, i jak to nazwać, i taki tradycyjny aparat, czyli taki aparatczycy typu pana Brudzińskiego, pana Błaszczaka, ten jakby PiS administracyjny, nazwijmy go.
No tak, tak, tak. I ziobryści, tak. Tak. No i druga grupa, tak zwani harcerze, jak rozumiem, czyli to jest ta grupa wokół Mateusza Morawieckiego.